Miłość nie wybiera, a relacja romantyczna może narodzić się nawet między ludźmi, których dzieli 45 lat. Doświadczyła tego pewna emerytka, której serce zabiło szybciej dla pewnego mężczyzny z Egiptu. Wówczas nie wiedziała, że bardzo tego pożałuje. Kto by pomyślał, że z tej znajomości wyniknie coś takiego. Iris i Mohamed stali się nawet swego rodzaju celebrytami, a ich związek wzbudzał takie emocje, że pojawili się w programie This Morning, gdzie opowiadali o swoim życiu. Co ciekawe, emerytka nie ukrywała, że ich pożycie seksualne jest bardzo udane. Przyznała nawet, że przed nowym mężem żyła w celibacie przez przeszło 27 lat. Ich relacja miała taki potencjał, że poza ślubem połączyło ich również zamiłowanie do social mediów. Założyli wspólnie kanał na YouTube. Rodzina próbowała ostrzec kobietę przed o 45 lat młodszym kochankiem, ale była głucha na ich prośby. Po rozstaniu wyznała, byłam głupia. Mohameda irytowało gadulstwo żony, nie pomagał jej także w domowych obowiązkach. Do tego był niezwykle skąpy. Iris po rozstaniu nie kryła rozgoryczenia. Wspomniała także pierwszego męża, którego uważała za ideał. Mężczyzna jednak zmarł wiele lat temu. Okazuje się, że dzięki ślubowi z Iris Mohamed otrzymał zieloną kartę, która uprawniała go do stałego pobytu w Wielkiej Brytanii. Mimo to emerytka twierdzi, że nie to było powodem, dla którego Egipcjanin zdecydował się na to małżeństwo. Wiedział bowiem, że po rozwodzie jego pozwolenie na stały pobyt może zostać cofnięte.